Finał drugich wyborów, tym razem nie tylko Miss Studentek, ale także Mistera Studentów. Mam świadomość, że zaczynamy coś nowego w kraju, gdy chodzi o państwowe wyższe szkoły zawodowe.
Ciężko przygotować taki konkurs?
Zebrać tyle osób w tak małej sali i pozyskać takie piękności, jakie tutaj były zaprezentowane, jest to nie lada wyczyn. Nie udałoby się to, gdyby nie zwarta grupa samorządowców, która działa tutaj na uczelni.
Ale poproszę od razu obydwie siódemki. To są nasze, że tak powiem, Miss i Mister. Naszą nagrodą jest sesja zdjęciowa.
Nasza Miss i nasz Mister. Jak wrażenia?
Ojej, wielkie zaskoczenie, było dużo nerwów, ale skończyło się pozytywnie. Ja się bardzo cieszę, zadowolona jestem z wyniku.
Dowiedziałem się od koleżanek, że jestem zgłoszony na mistera. No i na początku było trochę krzyku, ale później uznałem, że dobra, jeżeli już jestem zgłoszony, to dam radę.
Co cię skłoniło do udziału w konkursie?
Skłoniło mnie to, że po prostu chciałem się zaprezentować przed całą uczelnią.
Jesteś jedynym w Polsce misterem PWSZ. Jak się z tym czujesz?
Jestem w szoku. Nawet nie wiem, co mam powiedzieć z tego względu, że to jest dla mnie wielkie zaskoczenie. Chciałbym pozdrowić przede wszystkim moją rodzinę, Amelkę i Zuzię.
Pierwsza reakcja na wynik?
Szok. Szok i stres wielki i radość przede wszystkim. Wielka, ogromna, puls to ze 120.
Sposób na tę tremę?
Nie myślenie o wszystkim.
Ten rower w pierwszą podróż pojedzie gdzie? Pani oczywiście na siodełku.
Chyba po obwodnicy. <laughs>
Ciechanowa?
Tak.
A jeździ pani na rowerze?
Jeżdżę na rolkach, na łyżwach. Tak, ale rower jedno z najbardziej ulubionych sportów.
A inne?
No to tak jak mówiłam, te wszystkie takie rolki, tego typu rzeczy. Do tego bieganie, jakieś siłownia, a najbardziej to chyba sporty ekstremalne. Skok ze spadochronem, jakieś bungee, coś w tym stylu, na pewno.
Skakała pani?
Skakałam.
Ile razy?
Skakałam raz, ale planuję zrobić sobie kurs spadochroniarski, ale to na pewno w jakimś późniejszym czasie. Dziękuję ślicznie.